Tajlandia to jeden z krajów, które bardzo mocno polegają na turystyce. Aż 20% PKB tego kraju to właśnie ten sektor gospodarki. Więc teraz, w okresie pandemii, Tajlandia jest krajem jednym z bardziej dotkniętych całym tym przykrym wydarzeniem. Niestety nie wpływa to na mniejsze restrykcje, a wręcz przeciwnie. Tajlandia o dziwo ma bardzo mocne restrykcje odnośnie COVID-a i odnośnie przyjazdu tutaj jako turysta na wakacje. O tym, jakie są te restrykcje, a są naprawdę szalone i wręcz niemożliwe, opowiem Wam za chwilę. Więc zacznijmy od tego, jakie trzeba spełnić warunki, żeby w ogóle tutaj móc przyjechać. Po pierwsze, trzeba być zaszczepionym w pełni jedną z tych głównych szczepionek, które wszyscy znamy. Są to szczepionki zaakceptowane przez Ministerstwo Zdrowia Tajlandii. Oczywiście jest tam Pfizer, AstraZeneca i tak dalej. Te wszystkie takie, które znacie, może dam teraz tutaj na ekranie dokładnie całą listę. Druga sprawa, trzeba przebywać w jednym z krajów, które są dozwolone jako miejsca, z których można do Tajlandii przylecieć. Ta lista ma ponad 60 krajów, jest tam też oczywiście Polska. Trzecia sprawa to jest ubezpieczenie, które pokrywa COVID-19 i opiewa na sumę minimum 100 tysięcy dolarów. To ubezpieczenie musi być na cały okres podróży, no i to jest trzeci warunek. Czwarty warunek polega na tym, że trzeba mieć opłacony już z góry hotel na oczywiście cały okres pobytu i to specjalny hotel, niezwykły. Nie można sobie gdziekolwiek się chce wynająć hotelu. Musi być to hotel specjalnej listy hoteli, które mają tak zwany certyfikat SHA+. To są hotele, które są podobno bezpieczne odnośnie tego, że jest COVID. Nie wiem do końca nawet, jak to działa, bo jestem w takim hotelu teraz i wydaje mi się, że to kompletnie zwykły hotel, niczym się nie różni od innych. Więc nie pytajcie mnie, jakie są szczegóły tego, ale musi to być specjalny hotel. No i piąty warunek, trzeba mieć opłacone z góry testy na COVID, bo po przylocie do Tajlandii trzeba wykonać też kilka testów. Zależnie od tego, jak długo tu chcemy przebywać. Jeżeli tylko tydzień, no to jeden test, jeżeli tam więcej niż tydzień, to dwa, a jeżeli 2 tygodnie lub więcej, to 3 aż testy. Te testy kosztują do 1000 złotych, więc jest to duży wydatek. Trzeba też opłacić sobie transport z lotniska do hotelu, który jest specjalnym, osobnym busem wykonywany, tak żebyśmy my nie byli w żadnym wypadku ani w taksówce zwykłej, ani w żadnego typu publicznym transporcie. Żebyśmy byli odseparowani. No i to są podstawowe warunki i na podstawie tych warunków musimy uzyskać później certyfikat wjazdu do Tajlandii. Po angielsku to jest Certificate of Entry. I z tym certyfikatem dopiero nas do Tajlandii wpuszczą. I tutaj zaczynają się schody, bo ten certyfikat to jest strasznie dużo pracy. Wygląda to w ten sposób, że najpierw wysyłamy do konsulatu, w moim przypadku w Dubaju był konsulat Tajlandii, większość tych dokumentów, o których wspomniałem wcześniej, oprócz opłaconego lotu i oprócz opłaconego hotelu, trzeba dać wszystko inne.
I dostajemy po 3 dniach, bo trzeba na to czekać 3 dni, taką przedwstępną zgodę na wjazd. I z tą zgodą trzeba dostarczyć pozostałe rzeczy, czyli właśnie bilet opłacony na lot do Tajlandii i druga sprawa, opłacony hotel. I później z tym, po przeklikaniu tego w specjalnym systemie, bo jest do tego strona internetowa, znów ten konsulat ma kolejne 3 dni na rozpatrzenie tego. Mało tego, jeżeli popełniamy gdzieś błąd, to wtedy konsulat wysyła nam na maila informację, w jakim polu formularza jest błąd i my to możemy poprawić i znów konsulat ma kolejne 3 dni na rozpatrzenie tego. Więc wyobraźcie sobie 3 plus 3 plus 3, czyli 9 dni, plus oczywiście, że gdzieś wejdzie w międzyczasie weekend. Więc mamy jeszcze kolejne dni z głowy, dlatego że to są 3 dni robocze, a nie weekendowe, tak to nazwijmy. Więc w moim przypadku uzyskanie tego certyfikatu zajęło mi aż 2 tygodnie. Bo oczywiście gdzieś tam coś źle wpisałem, bo nie wiedziałem, że trzeba najpierw część danych, później drugą część, w ogóle nie wiem, bez sensu to wszystko było, ale okej, zrobiłem to i nawet jeżeli dostajemy taki certyfikat, to nie możemy sobie polecieć gdzie chcemy do tej Tajlandii, bo są w obecnym momencie tylko 2 regiony, można tak nazwać, Tajlandii, gdzie można polecieć. Pierwsze to jest wyspa Phuket i program Phuket Sandbox, a drugie to jest wyspa Koh Samui i program Samui Plus. W obrębie tego programu Samui Plus jest też kilka sąsiadujących z wyspą Samui wysp i listę tych wysp macie teraz w tym momencie na ekranie. Więc do tych miejsc można przylecieć bez kwarantanny, jeżeli spełnimy warunki, o których Wam przed chwilą powiedziałem. A cała reszta Tajlandii to jest 14 dni kwarantanny, też w specjalnym hotelu, tym razem nazywa to się ASQ. To jest hotel, w którym jesteśmy zamknięci, nie możemy z niego w ogóle wyjść, dostajemy tylko jakieś jedzenie i tyle. I czekamy aż 2 tygodnie, żeby móc się wydostać. Dokumenty, jakie trzeba wypełnić, patrzcie, jak one wyglądają naprawdę. Ile tego jest? To są kartki i kartki różnego rodzaju dokumentów. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7 stron A4. Tu mamy co? Certyfikat of entry i tak dalej, jakiś... Boże, no szkoda gadać. Generalnie jest tego bardzo dużo. Nie będę Was zanudzał tym, co tu jest dokładnie, ale jest tego zbyt dużo stanowczo. Więc jak to wygląda w praktyce dalej? Mamy ten certyfikat, jedziemy sobie z nim na lotnisko, musimy jeszcze zrobić test przed wylotem, na 72 godziny przed musimy mieć test na COVID-a. I co? I drukujemy ten test, drukujemy zaświadczenie, że mamy szczepionkę. I z tą kupą papierów musimy pójść na lotnisko i tam pokazać to odpowiedniej osobie i dopiero możemy polecieć. No i lecimy sobie tym samolotem, wiadomo, też jest troszkę inaczej podczas lotu, trzeba ciągle mieć maskę i nie wiadomo co. A potem po wylądowaniu, niespodzianka, od razu kolejny test.
Osobie zaszczepionej w pełni i dopiero co przetestowanej, w moim wypadku to było, nie wiem, kilkanaście pewnie godzin wcześniej, robią od razu nowy test na lotnisku, za który test trzeba zapłacić. Tak jak już mówiłem wcześniej, one są już z góry opłacone. No i co? Po tym teście wsiadamy sobie do samochodu specjalnego, który nas wiezie prosto do hotelu, nie można z niego w ogóle wysiąść. Nie można nic zrobić, tylko jedziemy do hotelu i w tym hotelu musimy czekać, nie możemy z niego wyjść, czekać, aż podadzą nam wynik testu i będzie on negatywny. Więc w moim przypadku to trwało dosyć krótko, jakieś, stawiam, że około 8 godzin, może troszkę więcej, z 10, ale to już był pierwszy dzień w plecy. Więc jak ja wylądowałem po południu, minęło 10 godzin, no to już było rano i tego pierwszego dnia chciałem sobie wyjść, coś zjeść, nie wiem, się rozejrzeć po okolicy i tak dalej. Nie mogłem tego zrobić. Musiałem być zamknięty w hotelu. Całe szczęście, że miałem jakieś zupki chińskie sobie zrobiłem i coś miałem do jedzenia przynajmniej. No więc jesteśmy w hotelu, już teoretycznie możemy wyjść, mamy ten test wykonany, odebrany wynik, który przychodzi do hotelu i ktoś z hotelu, z recepcji dzwoni do nas i mówi nam, że jest ok, możecie wychodzić. Po tym można już z hotelu wychodzić i cieszyć się tym, co jest otwarte. A otwarte jest to naprawdę sporo miejsc. Nie wszystko i imprezownie nie są otwarte, ale reszta jest otwarta. Jest dużo restauracji otwartych, wszystkie praktycznie salony masażu, sklepy, no praktycznie wszystko. Wszystkie, o powiem tak, wszystkie rodzaje sklepów i restauracji są otwarte. Zawsze z każdej kategorii miejsca, do którego byście chcieli pójść, znajdziecie sporo rzeczy otwartych. Także nie ma z tym problemu. Ja nie odczuwam jakoś tego, że nie mam gdzie pójść. Także jak sami widzicie, ten proces jest bardzo długi, bardzo uciążliwy. No 2 tygodnie papierów, 1000 zł wydane na same testy. Przecież za parę tysięcy można polecieć do innego miejsca. Przecież all inclusive w takich krajach jak Turcja, Egipt i tym podobne, jakieś południe Europy, kosztują właśnie po, nie wiem, 3000 pewnie strzelam, nie sprawdzałem ostatnio cen. Myślę, że za 2-3 tysiące można dostać taki turnus. Pamiętam, że ostatnio w Dubaju były nawet w czasy all inclusive tygodniowe za 3000, więc taki 1000 złotych to jest 1/3 całego kosztu wyjazdu do innego kraju. Więc jest to naprawdę dużo pieniędzy. No jest to uciążliwe. I teraz co ja o tym uważam, to raz, to wam powiem najpierw, ja uważam, że to jest kompletnie bez sensu, dlatego że to jest kraj, który tak mocno polega na turystyce. Na wyspie Phuket 95% gospodarki to jest turystyka, więc jak turystyki nie ma, to nie ma nic. Ludzie tracą pracę, biznesy upadają i nawet nie ma jak się przebranżowić, bo nic innego nie ma. Mam wrażenie, że politycy tutaj nie rozumieją tego, że z COVID-em trzeba żyć, że nigdy nie będzie tak, że będziemy robić tyle testów i tyle szczepionek, że COVID po prostu zniknie, że zawsze będą przypadki i nie można mieć świra na tym punkcie i obsesji. Moim zdaniem oni już zrobili wszystko, co mogli, bo na terenie wyspy Phuket zaszczepieni są praktycznie wszyscy.
I dodatkowo turyści mają testy przed przylotem, więc no ludzie, no co więcej można zrobić już? Nie popadajmy w jakieś skrajności. To jest wirus, z którym należy żyć. Na tyle, na ile można, trzeba próbować z nim walczyć, ale resztę trzeba sobie niestety odpuścić, bo on z nami będzie zawsze. Gwarantuję Wam, że ten wirus już nigdy nie zniknie, że on będzie po prostu zawsze i w pewnym momencie trzeba będzie przejść do jakby porządku dziennego z tym, że ten wirus istnieje i jakieś takie celowanie, wyeliminowanie kompletne tego wirusa nie ma sensu, bo po pierwsze to się w ogóle nie uda, to jest niemożliwe, a po drugie szkodzimy sami sobie, bo gospodarka cierpi tak bardzo, że dobra, co z tego, że nie ma wirusa, jak ludzie nie mają pieniędzy na nic, ludzie nie mają pracy, ludzie głodują. To jest bez sensu, to jest kompletnie bez sensu moim zdaniem. I to jest pierwsza część tego, co chciałem powiedzieć. Druga część to jest pytanie, które pewnie padnie z Waszej strony, czyli czy moim zdaniem warto teraz do Tajlandii przylatywać w takim razie. I odpowiedź na to pytanie podzielimy na dwie części. Jeżeli uwielbiacie podróże i uwielbiacie Tajlandię i ten rejon świata, tak jak ja, to warto. Bo ja się też przemęczyłem, przyznaję, było ciężko, było źle, dużo mi to zajęło czasu i też trochę pieniędzy na to poszło, ale w ogóle nie żałuję. Jest mi to super i bardzo się cieszę, że tutaj mogłem przyjechać i trochę się wyrwać z tego Dubaju, którego już miałem serdecznie dosyć. Ale ja jestem wyjątkiem od reguły, więc druga część odpowiedzi na to pytanie, jeżeli jesteście takim normalnym turystą, sobie mieszkacie w Polsce, pracujecie i chcecie po, nie wiem, całym roku ciężkiej pracy wreszcie gdzieś pojechać i sobie odpocząć, no to nie polecam Tajlandii, szczerze mówiąc. Tu jest zbyt dużo reguł, zbyt dużo obostrzeń i jakichś formalności do spełnienia. Jeżeli można polecieć gdzie indziej, tak jak mówię, południe Europy, kraje arabskie i tak dalej, dużo, dużo łatwiej, to po co się męczyć z Tajlandią? Jeszcze wydawać 1000 zł dodatkowe na wszystkie testy i nie wiadomo jeszcze co. Lepiej poczekajcie, aż to się troszkę unormuje i uspokoi i dopiero potem na spokojnie sobie do tej Tajlandii polećcie, bo Tajlandia się nigdzie nie wybiera, na pewno prędzej czy później, oby prędzej niż później, ta sytuacja się poprawi i wtedy będzie naprawdę warto tutaj przylecieć i będzie można tutaj być na luzie. Dajcie mi znać w komentarzach, czy wy byście chcieli tu przylecieć, czy raczej jest to dla was za dużo i wolelibyście polecieć gdziekolwiek indziej, żeby tylko nie trzeba było tych szalonych warunków spełniać. Na dzisiaj to wszystko, trzymajcie się i widzimy się w następnym vlogu, jak zawsze, cześć!